Chwila. Moment.
Kiedy sobie czytam ten fragment, który mamy na tę dzisiejszą niedzielę, czyli osiemnasty rozdział od świętego Jana z jego wersji Ewangelii, ten, w którym słyszymy przypowieść o wdowie, która bardzo mocno i bardzo usilnie prosi pewnego sędziego, żeby ją obronił. Powiem wam szczerze, od pewnego czasu zastanawiam się i tak odczytuję ten fragment pod kątem zobaczenia, jak niezwykle musiała być pewna ta wdowa tej swojej sprawy, którą chciała obronić, nie? Pewna tego, że racja jest po jej stronie. Ale z drugiej strony ona chciała mieć jak najlepszego sędziego, znaczy w zasadzie z tej pierwszej strony, chciała dlatego właśnie mieć jak najlepszego sędziego, żeby teraz obronił jej sprawę. Natomiast z drugiej strony pytanie, dlaczego ona bała się przed przeciwnikiem, dlaczego ona się chciała bronić? Wydaje mi się, że z dwóch powodów. Po pierwsze, ta scena pokazuje, że albo ona się nie zna na procesie, dlatego wchodzi w coś, co jest dla niej niepoznane, w coś, w czym się czuje niepewnie, a wie, że ktoś może jej pomóc, albo z drugiej strony idzie pewna swoich racji, ale po drugiej stronie ma przeciwnika, którego się boi. Przeciwnika, który być może zna jakieś sztuczki, jakieś kruczki, <clears throat> może w czymś jest od niej lepszy, może ma jakieś nieczyste zagrania. I jeżeli w ten sposób popatrzymy na tę scenę, tak sobie myślę, to teraz zobaczcie, wiadomo, że to jest przypowieść, a więc Panu Jezusowi chodzi o to, żeby pokazać, że tym kimś, do kogo my możemy się uciekać, tak jak ta wdowa do tego sędziego, jest właśnie Pan Bóg. A zatem warto sobie popatrzeć, nie? Może w moim życiu są takie momenty, są takie chwile, kiedy ja jestem tak jak ta wdowa. Ja czuję, że racja jest po mojej stronie. Ja wiem, że chcę czegoś dobrego, ale z drugiej strony boję się czegoś. Boję się może jakichś swoich słabości, które są we mnie. Może boję się jakieś, jakiegoś przeciwnika. Może chcę obronić coś pięknego, a widzę, że e, przegrywam w walce z pokusą, z diabłem, który e, posuwa się do użycia właśnie jakichś nieczystych zagrań. I we wszystkich takich sytuacjach i także w wielu, wielu, wielu innych Pan Bóg jest właśnie takim sędzią, do którego można się zwrócić o pomoc. I teraz dwa zadania, które wynikają z tego fragmentu, który sobie czytamy w tę niedzielę. Po pierwsze, takie w ogóle wprowadzające, to tak jak ta wdowa przychodzi, tak jak wam powiedziałem w moim kluczu, w moim odczytaniu, pewna swoich racji, to pierwsza rzecz, kiedy się modlę, kiedy proszę Pana Boga o coś, to zastanowienie się nad tym, czy to jest, tak jak to się mówi potocznie, gra warta świeczki, czy rzeczywiście moje racje, moje prośby są niezwykle ważne i potrzebuję do tego Pana Boga jako orędownika, wstawiennika, jako pomocnika, czy to jest tylko w jakiś sposób moje widzimisię. A z drugiej strony, Kiedy ja zauważam, że jest coś ważnego w moim życiu, w czym sobie nie daję rady, no to drugie pytanie, druga konkretna, nie pytanie, tylko druga konkretna podpowiedź dla nas, to przyglądnięcie się, zobaczenie i taki, takie pozbycie się wstydu, nie wystraszanie się Pana Boga, tylko przyjście do Niego i powiedzenie: Panie Boże, słuchaj, ja sobie nie daję rady w tym, w tym, w tym i w tym. Chciałbym, żebyś tu mi pomógł, bo tu się czuję niepewnie, tu się boję, tutaj się czuję zagrożony, tutaj nie wiem, jak ruszyć, a wiem, że Ty możesz mi pomóc. No i tyle. Dobrego tygodnia. Trzymajcie się.